Zacznijmy właśnie od tych sal gimnastycznych, które gdzieś tam dla mnie są najbliższe. Przejdziemy przez szatnię, ale to jest
Aha. Czyli jest takie przejście przez szatnię.
przepiękne sale gimnastyczne z lustrami, z bardzo dobrym zapleczem.
Mhm. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to faktycznie.
Dziewczęta malutkie, mają zajęcia z rytmiki, z gimnastyki.
Mhm.
Bardzo przyjemnie się pracuje. Takie sale są dwie. Szatnia z zapleczem sanitarnym.
Czyli już są normalnie zajęcia trwają od jakiegoś czasu, tak?
Normalnie wszystko żyje.
Mhm.
Wejdziemy jeszcze do pani Ani Ziemia.
Czyli od kiedy tak zajęcia mniej więcej trwają?
Chyba już miesiąc.
Mhm.
Już miesiąc tutaj prowadzi.
No tak, ale dzisiaj dopiero było uroczyste otwarcie, tak?
Tak, uroczyste otwarcie.
Czyli to druga taka sala ładna, dzień dobry.
Dzień dobry, tak. Druga sala z piłkami.
Mhm.
Pięknie puchary wyeksponowane, także to też miło.
No tak, a puchary skąd?
Puchary to są te puchary, które placówka zdobyła przez lata pracy. To są puchary naszych nauczycieli, naszych podopiecznych.
Czyli wy się przenieśliście z...
Możemy już.
Aha, tutaj zajęcia jakieś muzyczne, tak?
Tak, zajęcia muzyczne.
Czyli tutaj pewnie jest więcej sal, tak?
Sal jest bardzo dużo. W zasadzie każda pracownia ma swoją salę i przez to się bardzo dobrze pracuje.
I. Mhm.
Nie ma takiego pomieszania. Tylko każdy dokładnie wie, gdzie ma przyjść i może zostawić sprzęt.
A i tu jest, tak.
Bardzo ładnie właśnie oznakowane są sale.
Teraz faktycznie. I tutaj.
To jest klub Małolata.
O, a to do zabawy zapewne.
Tak, czyli najmłodsi uczą się wierszyków, piosenek, spędzają właśnie tutaj czas.
Mhm. Mhm. Ładnie, ładnie. Winda, widzę, jest porządna. Zespoły teatralne widzę. Dzień dobry.
Rysunek?
A tu rysunek, tak?
Tak, pracownia malarstwa.
Mhm. Mhm.
Że też bardzo fajnie, bo już z tym zapleczem takim sanitarnym, że też nigdzie nie trzeba chodzić, nie trzeba po korytarzach, tylko zajęcia w jednej sali.
No jest dokładnie. Mhm. A tutaj zespoły wokalne, tak?
Zespoły wokalne. Tak.
I tu pewnie jakiś śpiew. Dzień dobry.
Tak, właśnie też chciałam powiedzieć.
A to sala widowiskowa. O, i tu pewnie jakieś zespoły, tak?
Tak, mamy tutaj takie miejsce przygotowane właśnie do wszelkich pokazów, do uroczystości, bo jednak w Młodzieżowym Domu Kultury odbywa się bardzo dużo uroczystości takich okazjonalnych, jak Dzień Babci, Dzień Dziadka, czy jakieś Mikołajki.
Mhm. No Mikołajki pewnie, ja sam pamiętam z dzieciństwa, ale to jak MDK był jeszcze na Żeromskiego, tak mi się wydaje.
Tak.
Czy to Imka cały czas była? Nie, to było w latach 70., to chyba był MDK jeszcze.
To chyba była... To był MDK? Tak, to był MDK.
To chyba był MDK, tak, tak, tak.
Także teraz mamy już takie swoje pomieszczenie z publicznością, właśnie z tym zapleczem muzycznym, akustycznym.
Dokładnie. Mhm. No tak. Mhm.
Także jest, uważam, jak najbardziej.
No ładnie. I to jest to piętro, czy jeszcze wyżej też?
Wszystko nowe. Jeszcze wyżej.
Wyżej też.
Wyżej.
Czyli na dole jest MOPS, tak?
Tak, ale wejście jest od drugiej strony, także że się nie spotykamy.
Mhm. Ja rozumiem. Czyli MOPS jest na dole, natomiast pierwsze piętro, proszę.
Tak jest. Dzień dobry, dobry, Zosia. Za chwilę przyjdę do ciebie, dobra? A gdzie są wszystkie dziewczyny? Ada jest w malarstwie.
Aha, to każdy chodzi gdzie chce.
Tak, dzisiaj każdy chodzi gdzie chce i zwiedza placówkę.
Dzisiaj zwiedzamy, tak?
Idziemy w takim razie do góry.
Czy idziemy na drugie piętro?
I tak jest to usytuowane, że te najgłośniejsze zajęcia, czyli taneczne, śpiewy, wokal, perkusje są na dolnych piętrach.
Mhm. Mhm, czyli na pierwszym. No to idziemy na drugie, zobaczymy, co na drugim jest.
Tak.
O, dziękuję.
A to mówię, wola Amerykana jest dzisiaj, bo Dzień Dziecka.
No tak.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Magazyn, dzień dobry.
Dobry, możemy na chwilę?
Ależ pewnie, że
A tu jakieś modelarstwo, tak?
Modelarstwo.
Widzę, no to rewelacja.
Mamy modelarstwo.
Mhm.
Też cała sala przystosowana do tego, żeby te modele zrobić.
No tak. Widzenia.
Może do muzyki podejdziemy. Z tamtej strony.
Mhm.
Zapalić, pokazać, jak się śpiewa.
Czyli tutaj, tak? Ła, i organy są, i pianino. Dzień dobry.
No. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry.
Habanerę.
Dobra, idziemy dalej z tym. To jest Marsz Toreadora? Czy jak?
Nie, Habanera.
Habanera, tak?
Z opery Carmen.
A, z Carmen, no tak.
Gry planszowe.
Mhm.
O, witam.
Także tutaj
O, i nawet Mariusz!
Jak świat umarły.
Nawet Mariusz, no niesamowite. Dzień dobry. I znowu gracie, tak? Tylko tym razem w innym miejscu.
I znowu gramy. Tym razem w innym miejscu, tym razem w inną grę.
Mhm. No i o co chodzi w tej grze?
Zdobywamy punkty
Mhm.
według karty,
Mhm.
która jest... To są punkty. Za co są punkty? Plus nie wiadomo, co się wylosuje. To jest los. Karty rozwoju to jest los.
Mhm.
Kto zdobędzie 10 punktów, wygrywa. 2 punkty za miasto, 1 punkt za osadę.
Czyli macie taki swój wirtualny świat, tak?
No, osadnicy się osiedlają na terytorium i biorą sobie pewne surowce do zagospodarowania.
I wcześniej mieliście bazę w MDK-u w Śródmieściu?
Tak.
Aha, a teraz macie bliżej.
Teraz mam bliżej. Ja mam bliżej, chłopaki mają bliżej i dlatego zaczęli chodzić.
No tak. No i bardzo dobrze. No to dzięki.
Nie ma sprawy.
Miłej zabawy.
Dzięki. Miłego dnia. Znaczy wieczoru już.
chciałam serdecznie zaprosić do studia nagrań.
No. O, o. Wow, pięknie.
Imponująco.
No, prawie cisza.
Studio z reżyserką.
Mhm.
Wiem, że nagrywane były ostatnio płyty świąteczne właśnie w tym studio. Że cały sprzęt, wszystko przygotowane.
Mhm.
Jest to zasługa tego, że jest duża powierzchnia i mamy możliwość zorganizowania pracowni na daną po prostu dziedzinę, którą się zajmujemy.
Nie no, pięknie. Po prostu. No to warunki naprawdę rewelacyjne. A winda jest przystosowana, są jakieś podjazdy dla niepełnosprawnych, takie rzeczy.
Winda. Winda generalnie.
Winda po prostu. Mhm.
I tak, wszystkie toalety są przystosowane dla niepełnosprawnych. Nie ma żadnych progów, jak widać przy wejściu do sali.
Mhm. No tak, tak.
Także niepełnosprawnych też.
Mhm. Informatyka, tak? Mhm. Mhm. No i ładnie wyposażona, widzę. Mhm.
No tak, czyli jakieś szkolenia, kursy też?
Chyba generalnie placówka nastawiona jest na dzieci i młodzież.
Mhm. No tak, czyli że mogły sobie popracować tutaj po prostu, tak?
Tak, są zajęcia z programowania, z grafiki.
Coś porobić. Bo tu mamy pięć stanowisk, to nie jest za dużo, ale no akurat dobrze, tak? No.
Takie zajęcia, w których również wykorzystuje się komputer. Są zajęcia z nauki poszukiwania projektów europejskich.
Mhm. Mhm.
Także też one z reguły się w takich pracowniach odbywają, żeby ten dostęp do internetu, do informacji.
A jakaś większa pracownia też jest? Bo tutaj pięć komputerów naliczyłem.
Ale nie wiem.
A tutaj jest ładne jeszcze.
A, to jest muzyka dawna.
No właśnie.
To jest taki rodzynek.
Mhm. A jak się na tym cudzie gra?